Sobie zobacz na YouTube, to ci od razu pokażę, gdzie jest miejsce. Hmm, czekaj, gdzie to się udostępnia? Twoje filmy. Ty, no co jest? Nie mogę? Nie, no jest transmisja. Co jest, kurka wodna? Ale ja robię transmisję na YouTubie. Czaisz? O, na żywo. No. Udostępnij. WhatsApp. Artur. Dobra. Podesłałem ci linka do tego, transmisji. Masz? No. Masz? Już ci się załadował? Dobra, to patrz. Stary, lecisz tutaj do hangaru. Dobra, tutaj co jest? Tutaj jest hajs. No i tutaj nic nie ma, nie? No to już byś musiał gdzieś po dokach latać, co nie? A stary, bierze sobie wózeczek widłowy. Kurwa, co jest? No nie wierzę. Ja pierdolę, nie wierzę po prostu. Ja pierdolę. Co za zjebane G T A. No nie wiem właśnie, o co chodzi. Czekaj, muszę tą skrzynkę, kurwa. Ja pierdolę. Kurwa, te G T A to jest takie czasami pojebane. Widziałeś, co się stało? Pier... Ja pierdolę, no nie zrobię teraz tego. No kurwa. O, dobra, mamy to. Pa, teraz. Dobra. I proszę bardzo.
Tutaj masz kolejny. Jest jeszcze jedno miejsce. No masz. Jest tam na tym, bo tam jest pewnie opóźnienie na transmisji, nie? Tak, i jest jeszcze jedno miejsce. Tutaj masz kolejne. O. Kokaina. I forsa. A nie, to marihuana. I kokaina. Marihuana jest na górze. No i stary, masz tak naprawdę w dwójkę byś tu przyjechał i byś miał pełne torby od tego dziadostwa, co nie? Dobra, masz już? To ja wyłączam tego live'a, co? No. Już jest. <laughs> Czekaj, jak to teraz... To chyba tutaj muszę na konsoli wyłączyć. Tak. Tak, ustawienia. Zatrzymaj.